Baalu!
Dosyć! <laughs> Cóż, te twoje warunki są nie do przyjęcia.
Niektórzy dążą do władzy, inni pragną wywoływać strach, ale Baal, Baal nie kierował się żadną z tych ambicji. Nie miał zamiaru rządzić, nie interesowało go budowanie imperiów ani tworzenie kultów. Jego jedynym celem była absolutna destrukcja. Dla niego nie istniał podział na dobro i zło. Była tylko entropia, chaos i nieuchronne unicestwienie. Gdy przychodził Baal, zostawały po nim tylko zgliszcza. Wśród najwyższych złych to on budził największy strach wśród swoich wrogów. Mefisto mamił i manipulował. Diablo szerzył strach, zmieniając go w broń. Ale Baal, Baal po prostu niszczył, bez skrupułów, ograniczeń czy też strategii. Dla niego istniał tylko jeden koniec, ten, w którym wszystko obraca się w proch. Dla niego świat nie był czymś, co można ujarzmić, lecz czymś, co należy obrócić w nicość. Nie interesowało go rządzenie, nie pragnął chwały, pragnął jedynie patrzeć, jak rzeczywistość płonie. Ja jestem Kelipto, twój dostawca gorących ciekawostek z wirtualnej rzeczywistości, a w dzisiejszym materiale przyjrzymy się bliżej Panu Zniszczenia, jednemu z trzech wielkich złych, a mowa tutaj o Baal.
Niech będzie. Rozważę tę wspaniałą propozycję.
Zaczynajmy. Baal nigdy nie kierował się finezją, nie podsuwał podszeptów, nie knuł długofalowych planów. Jego sposób działania był prosty, niczym uderzenie młota, brutalny, bezwzględny i skuteczny. Gdziekolwiek się pojawiał, podążały za nim armie demonów, a za nimi zniszczenie, którego nikt nie mógł powstrzymać. Jego siła nie leżała w przebiegłości, lecz w absolutnym braku granic. Nie szukał sprzymierzeńców ani zwolenników, nie potrzebował ich. Nie zdobywał lojalności, wymuszał ją. Ci, którzy stawali mu na drodze, nie mieli drugiej szansy. Ich miasta, ich kultury, ich cywilizacje. Wszystko, co stworzyli, było dla niego jedynie przeszkodą na drodze do ostatecznej anihilacji. Ludzie, demony, aniołowie. Nie miało to znaczenia, kim byli. Każdy, kto istniał, był dla Baala jedynie kolejnym elementem do zniszczenia. Dla niego nie istniało pojęcie honoru.
Nie było miejsca na negocjacje. Każda konfrontacja z nim kończyła się w ten sam sposób – śmiercią. Jego obecność nie była czymś, co można było ignorować. Była zwiastunem końca, który nieuchronnie nadchodził. Baal nie pozostawiał po sobie niczego poza pyłem i echem minionych walk. Jego wpływ na sanktuarium był bardziej niszczycielski niż jakiekolwiek inne działania piekielnych władców. Jednym z najlepszych przykładów jego destrukcyjnej siły było skażenie Tal Raszy, jednego z największych magów Horadrimów, który poświęcił swoje życie, aby uwięzić Baala. Nie wystarczyło to jednak, by go powstrzymać. Demon powoli niszczył umysł Tal Raszy, zatruwając jego duszę, aż do momentu swojego oswobodzenia. Ale Baal nie jest tylko demonem sanktuarium. Jego destrukcyjna natura odzwierciedla coś znacznie starszego, siłę, którą ludzkość od zawsze kojarzyła z końcem i odnową świata. Baal to nie tylko imię, to idea starsza niż cywilizacja. Jego wola unicestwienia odbija się w tysiącach ludzkich opowieści, w których chaos zawsze czai się za zasłoną porządku. Oto korzenie jego mocy. W hinduskich świątyniach Shiva jako Nataraja, pan tańca, unosi się w aureoli płomieni, stopą miażdżąc demona niewiedzy. Jego taniec destrukcji nie jest aktem ślepej furii, to konieczny koniec cyklu, by mógł narodzić się nowy wszechświat. Baal, niszcząc kamień świata, powtarza ten ruch. Jego chaos to nie kaprys, lecz prawo natury, ale jest różnica. Shiva niszczy z miłością, by ocalić życie przed stagnacją, a Baal burzy dla samego burzenia. Sanktuarium dostało swojego boga destrukcji, pozbawionego mądrości Shivy. W Księdze Królewskiej prorok Eliasz wyzywa kapłanów Baala na pojedynek na górze Karmel. Gdy ich modły do kananejskiego boga burz pozostają bez odpowiedzi, ogień Jahwe pochłania ofiarę. To więcej niż triumf monoteizmu, to starcie dwóch wizji władzy. Biblijny Baal to bóg płodności, który obiecuje deszcz i plony, ale w zamian żąda krwawych ofiar. Diaboliczny Baal przejmuje ambiwalencję obu, niszczy jak Jahwe Sodomę, ale bez boskiego planu oraz niesie deszcz krwi i ogień piekielny. To Jahwe bez miłosierdzia, ogień, który pali tylko dlatego, bo może. W zaratusztriańskich mitach Azhi Dahaka, smok o trzech paszczach, to ucieleśnienie chaosu, które więzi. Zamknięty w górze Damawand wierzy, że pewnego dnia zerwie łańcuchy, by zatruć niebo i ziemię jadem. Podobnie Baal, uwięziony przez Horadrimów, korumpował Tal Raszę nie przez siłę, lecz przez samą swoją obecność. Jak mówi Awesta, najstraszliwsze zło to to, które czai się w sercu gór. A więc Shiva tańczy dalej, raz niszcząc, raz tworząc, a Azhi Dahaka nadal tkwi zamknięty w górze Damawendu. Baal w Diablo to echo wszystkich tych mitów, przekleństwo, które sanktuarium musi znosić, bo chaos jest drugą stroną porządku. Jak pisał poeta William Blake, bez przeciwieństw nie ma postępu. Lecz gdy przeciwieństwem jest Baal, cóż, wtedy postęp przypomina krok w przepaść. Nie było przypadkiem, że to właśnie Baal zniszczył Kamień Świata. To był jego cel, jego obsesja. Wiedział, że to właśnie ten artefakt pozwalał na istnienie porządku w sanktuarium i dlatego właśnie postanowił go unicestwić. Nie chodziło mu o podbój. Baal nie pragnął przejęcia sanktuarium, chciał je rozbić na kawałki, sprawić, by zatonęło w chaosie. Upadek Kamienia Świata miał katastrofalne konsekwencje. Zaburzył równowagę między świętością a zepsuciem, pozwolił demonom jeszcze głębiej wniknąć w tę rzeczywistość. Sanktuarium przestało być bezpiecznym schronieniem, stało się teatrem wojny oraz areną, w której ścierają się siły światłości i ciemności, a ludzie znajdują się w samym centrum tego konfliktu. Dla Baala było to zwycięstwo, dla ludzkości zapowiedź końca. Zniszczenie Kamienia Świata miało też ogromne konsekwencje dla królestw, takich jak Kedżystan. Dotąd stosunkowo stabilny region ten został pogrążony w chaosie, gdy jego mieszkańcy stracili jakąkolwiek nadzieję na ochronę przed siłami piekła. Magowie, którzy przez wieki czerpali moc z Kamienia Świata, nagle zostali od niego odcięci. Na ulicach miast pojawiły się nowe, nieznane wcześniej plagi, a demoniczne istoty zaczęły pojawiać się tam, gdzie wcześniej ich nie było. Największym i najbardziej epickim starciem w historii Sanktuarium było oblężenie góry Arreat. To tam Baal pokazał cały swój gniew i moc. Hordy demonów oblegały twierdzę barbarzyńców, broniącą ostatniej bariery chroniącej Kamień Świata. Przez dni i noce walka trwała bez wytchnienia, a ziemia drżała pod stopami wojowników. Baal nie tylko dowodził armią, on uczestniczył w bitwie, używając swych mocy do miażdżenia wszystkiego, co stawało mu na drodze. Niszczył nie tylko mieczem, ale też swoją obecnością, zatruwając dusze wojowników, osłabiając ich wiarę, zmuszając ich, by zwątpili w swój cel. Kiedy Kamień Świata upadł, był to moment, który zmienił losy świata na zawsze. Wśród tych ruin, w cieniu upadłej góry, Baal zatriumfował, choć tylko na chwilę, bo nawet on nie był niepokonany. Baal został ostatecznie zgładzony, jego kamień duszy został zniszczony, a jego fizyczna powłoka przestała istnieć. Ale czy to naprawdę był koniec? Czy istota, która uosabia czystą destrukcję, może tak po prostu zniknąć? Zniszczenie jest wieczne, chaos nie zna końca. Jeśli jest porządek, musi istnieć i siła, która go burzy. Być może Baal nie posiada już fizycznej formy, ale jego esencja nadal drży w cieniu. Może czeka na odpowiedni moment, na chwilę, gdy świat stanie się zbyt stabilny, gdy porządek zapanuje nad chaosem, a wtedy powróci, bo chaos zawsze znajdzie swoją drogę. Niektórzy pragną dominacji, inni szukają zemsty. Ale Baal nie pragnął niczego. Jego celem był koniec, totalny, nieodwracalny, absolutny.
W jego oczach nie było chwały, nie było potęgi, było tylko jedno – zniszczenie. Czy Baal powróci? Czy chaos znów pogrąży sanktuarium? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Dopóki istnieje porządek, dopóty gdzieś w cieniu czeka Baal, gotów, by powrócić i na nowo rozpętać piekło. A ja chciałbym wam podziękować za ten kolejny odcinek. Będą jeszcze dwa odcinki z tej serii, jak coś. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji, jeżeli wam się spodobało. No, także pamiętajcie.
We, we trzech kroczą. Moc trzech drogę otwiera.
Dosyć!